Cześć widzowie, witam was wszystkich w kolejnym przeglądzie oferty z Kauflandu, oferty narzędzi Parkside. Oferta będzie obowiązywać od czwartku trzeciego lipca. No i na sam początek myjka ciśnieniowa z kartą Kauflandu dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Taka oto myjka. Sporo osób mi ją w ogóle polecało, że jest całkiem spoko. tysiąc osiemset watów mocy, ciśnienie maksymalne trzynaście i pół megapaskala, czyli sto trzydzieści pięć barów, siedmiometrowy wąż, wysokociśnieniowy. Jest to model P H D sto trzydzieści pięć G sześć, więc jeśli ją posiadacie, to dajcie znać w komentarzach, jak Wam się sprawuje, co tam mm, u Was z tą myjką się dzieje, no bo większość osób pod poprzednimi materiałami mi właśnie ją polecało. Jak widzicie, sporo akcesorii, dysze, tutaj akcesoria do piany, złączki, niezłączki, jest tego sporo w tej cenie. Myślę, że no, można się pokusić, połakomić, jak to mówią, i zakupić. Tutaj widzę jeszcze taki drobiazg, papier ścierny w rolce za trzy złote, całkiem spoko cena, o ziarnistości stu dwudziestu, stu osiemdziesięciu lub dwustu czterdziestu. Długość trzy metry, więc cena atrakcyjna. Tak samo zestaw bitów również za trzy złote. pięć elementów, te standardowe bity. Tutaj mamy też zestaw bitów, bo te były dwudziestopięcio. Tych jest akurat trzy sztuki, ale wychodzi złotówka za sztukę, więc naprawdę spoko, spoko cena. Mamy też klej w sztyfcie i okulary sportowe, jeśli byście akurat takich potrzebowali. No ale już wracamy do typowej oferty Parkside'owej, narzędziowej. Odkurzacz na mokro i sucho za sto dwadzieścia dziewięć złotych. Praktycznie wychodzi jeden wat za jedną złotówkę, bo ma mocy ten odkurzacz. Również sporo osób mi go polecało. Tak samo jak dalmierz laserowy model P L C trzy za osiemdziesiąt złotych. Z elektronarzędzi wiertarko wkrętarka taka mała, czterowoltowa za sześć dyszek bez grosza z różnymi akcesoriami. Akumulatorowa wkrętarka. To pierwsze to bym właściwie mm, jako taką multitool, taka mini szlifierka, coś takiego. A ta akumulatorowa wkrętarka za pięćdziesiąt pięć złotych bez grosza. Sporo bitów, ładowarka na U S B C, czterowoltowy akumulator dwuamperogodzinny. Mamy też kamerę inspekcyjną za sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, która dotrze wszędzie tam, gdzie nie dotrze nasz wzrok. Fajna przy diagnostyce auta, przy silniku sprawdza się bardzo, bardzo dobrze. Mamy też metalową walizkę na narzędzia za stówkę, zestaw szczypiec zaciskowych pięć w jednym Za również stówkę bez grosza, sporo akcesorii, wymienne końcówki, pięć wymiennych wkładek zaciskowych i multum, multum różnego rodzaju złączek. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy trzydziestodwuelementowy zestaw gwintowników i nażynek, który przydaje się do robienia gwintów za siedem dyszek bez grosza. pięć ma taki metalowy regał czteropółkowy z obciążeniem każdej półki. No nie robi to jakiegoś szału, ale do prostych, lekkich rzeczy myślę, że będzie ok. Mamy też zestaw bitów za siedemdziesiąt złotych bez grosza, zestaw śrubokrętów za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i zestaw szczypiec lub wkrętaków za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to zestaw siedmio- lub czternastoelementowy. Mamy też kosiarkę do trawy, jest to model R M tysiąc pięćset A jeden za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Silnik Turbo Power o mocy tysiąc pięćset watów do trawników o powierzchni do pięciuset metrów kwadratowych, zbiornik czterdziestolitrowy, także całkiem spoko kosiareczka. Składa się do małej postaci, tak jak tutaj widzicie na zdjęciu. No, jedyny minus, że mamy przewód. Ja osobiście bardziej wolę te akumulatorowe. Całkiem niedawno była spoko, spoko promocja, że za niewiele więcej można było taką czterdziestowoltową zakupić. Wiadro ogrodowe ze stali ocynkowanej o pojemności dziesięć litrów za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tradycyjnie złączki, pistolety zraszające i innego tego typu rzeczy w cenach różnych, różnistych. To są yy, po cztery złote, po siedem złotych, po piętnaście. Szukajcie tego właśnie w tych regałach parkside'owych, jest tego multum. Wózek na wąż za siedemdziesiąt złotych, też fajna rzecz. Przydaje się, tak samo jak wąż płaski z kasetą lub szynka na osiemdziesiąt złotych bez grosza. Za trzy dyszki zraszający z tej czarnej serii, zwiększona odporność na korozję, na mróz i promieniowanie U V. Za trzy dyszki bez grosza zraszacz kołowy, bardzo fajny zraszacz, sam go posiadam, spisuje się rewelacyjnie. Patrzę, co mamy tutaj jeszcze. Miotła z uchwytem teleskopowym o długości od siedemdziesięciu dziewięciu do stu czterdziestu trzech centymetrów za dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. No i wygląda na to, że to wszystko z oferty Parkside'a. Całkiem spoko mm, oferta. Dużo się tutaj fajnych rzeczy pojawiło. Dużo rzeczy w tych. Myślę, że to też nie cała oferta. Warto się do tego Kauflanda wybrać, bo na miejscu czasami zdarzają się też No, ciekawe, ciekawe promocje. Więc ja mogę Wam na pewno polecić te wszystkie akcesoria w skrzynkach. Są bardzo tak samo jak ta myjka. No i tą myjką będziemy na dzisiaj kończyć. Także ja będę się z Wami żegnał. Dzięki za oglądanie. Napiszcie ciekawy komentarz, zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.